Czy wy poznajecie tego bolida, widzę? Witajcie w kolejnym odcineczku z O G Piątków. Jest to zestaw bodajże jakiś tam randomowy numerek katalogowy. Nie mam pojęcia, są to stare. No może nie aż tak stare, bo one wychodziły wtedy, kiedy ja tworzyłem kanał. Jeśli pamiętacie, widzę, na pewno pamięta ktoś z was odcinek, w którym nagrywałem już recenzję tego pojazdu. No bo był kilkanaście lat temu, kilkanaście, kilka, przepraszam. Z trzy lata temu nagrywałem taką recenzję, no tylko O G widzowie pamiętają. Jest to otóż taki Monster Truck Megalodon. Ma tutaj naklejki na, że to są oczy. Ma tutaj buzię, którą możemy tutaj manewrować. Ma tutaj napęd. Zoom. Tutaj ma płetwę jakby. Tak to wygląda. Sprężyny. Jest tutaj taki, o, widać to chyba. Z przodu taki oczywiście zderzak, żeby się nie mógł ten yy, zniszczyć. No i szczerze, mega zarąbisty set, kiedyś mega go chciałem mieć, no i dostałem. Tutaj widać od zewnątrz ten silnik. Tak on wygląda. Koła oczywiście wielgachne. Nie miał na czym jeździć. Zium, zium, zium. Można go przerobić na jakiegoś innego, yy, inny pojazd na stronce Lego. No i ogólnie co, no jeśli chcecie więcej się o nim dowiedzieć, to byście musieli trochę kanału mojego <laughs> przeskrolować do filmu Megalodon. Tutaj, no co no. Co mogę jeszcze więcej o nim powiedzieć? No, jest to zestaw z Lego Technic. No i co? No i nara.